A!
Bardzo dziękuję za wszystkie prace.
<laughs>
Nadszedł czas na ogłoszenie wyników i przyznanie nagród dla najlepszych. Te prace zostaną wspomnianie. Gdy jakaś będzie się wyróżniać, zostanie odznaczona męskim czarnym trójkątem. Autorzy prac wyróżnionych dostaną dyplomy za wkład w rozwój kultury. Trzy prace najlepsze czeka nagroda specjalna, a zwycięzca otrzyma magnes na lodówkę z podobizną wujaszka. I inne.
Ja pierdzielę, to z...
Zaczynajmy. Jedna z pierwszych prac. Pracujemy w ciszy. Dzieje Khorinis, zrób mi loada.
<laughs> Tak było.
Niemiecki zespół In Extremo dokonuje egzekucji strażnika ze starego obozu.
<laughs> Syn kopacza, o
Wujaszek jako rebar orez, dwóch pachołków, piękne.
<laughs> Gacik.
Powiadają, że każdy mężczyzna chętnie zje kiełbasę z baraniny.
<laughs> Gacik. Pan magister, o!
Bohaterowie wszechmultiwersum opłakują bohatera. Pamiętamy. Kolejna podobizna Robara. Za podejrzanym typem trzymającym posążek możemy zauważyć garnuszek.
<laughs> Garnuszek.
Stary, ale jazda. Chcę się zabawić.
10 tysięcy pięknych Powiększ swojego piekielnika.
I kolejny Robar. Pneumokoki dostają smyrgla, gdy poczują woń wujaszka hej. Musiałem wyblurować głowy, ale praca zacna. Masz trójkąt.
A peniory pewnie tam były. Jezu, to jest pod wodospadem.
Kolorowanka. Aspekt edukacyjny na plus.
<laughs> Że se pomalo.
Okładka polskiej gry Gothic 2. Noc Koguta.
<laughs> Kurwa, noc koguta. <laughs> Zawiera teledysk do otworu. Pakuj w dupę. <laughs> Co?
Przygoda dopiero się rozpoczyna. Siła plus 5.
Męskie laboratorium alchemiczne. Praca przedstawia piękne chwile spędzone z uczniem przy stole alchemicznym w klasztorze, jak i pracę nowicjusza Wane. Plus za pomysłowość. 4 prace. Krótko i na temat. No ogółem również pozdro, panie chlebku. I znowu Rhobar tylko w wersji rysunkowej.
Ej, on wygląda jak Isamu, nie?
Można rozpoznać Ricardo oraz podejrzanego typa u stóp króla. Praca odważna i bogata w szczegóły.
O.
Oryginalnie jeszcze bardziej.
<laughs> Ja pierdzielę.
Dwa szkice od użytkownika Aniki. Brawo!
Brawo! Brawo dla was! Brawo!
<laughs>
Brawo, Nieznany! Brawo, Janek!
Serio? Ktoś wysłał na maila i widać było w miniaturce od razu, że przecież to jest ten Rickroll.
Praca bogata w szczegóły z postaciami epizodycznymi.
O kurde, Pistoletow, Major i u góry Konon.
Spełnienie marzeń piratów.
Stój, śmieciu! Ej, ładnie to zrobił.
Piękne chłopy.
Aż tak ci zależy na wpadce.
<laughs>
Jest jedna rzecz, którą może się zająć wyłącznie człowiek nie będący w służbie Gomeza.
Ej, ale oni naprawdę wyglądają jak wyjęci z jakiegoś, kurde, obozu, nie? Z Gothica. To jest niesamowite w tych ubraniach. Barbarzyńcy.
Praca typu styk. Wiele się dzieje. Piękne. Lepiej, żeby nie dziobnął. Szkic akuratny, sprawiedliwy.
Ej, ładne! Jeszcze...
Różne zioła i grzyby. To już koniec szarej strefy.
Oho, teraz najlepsze będą.
Wszystkim dziękujemy. Teraz zostaną przedstawione prace wyróżnione.
Wyróżnione, czyli nie zwycięzcy jeszcze. Czarny książę znany jako <laughs>
Nic do jąć. Wujaszek przeklęty w kretoszczura zaklęty.
Abudin. Daria.
Obraz olejny na płótnie inspirowany filmikiem Super Kazują Dem, Fin Version.
<laughs>
Dostanie się do Wiedeńskiej Akademii Sztuk Pięknych gwarantowane. Tylko gdzie Gothic?
No właśnie.
Przedstawienie tragicznych ostatnich chwil z życia Nęka, bohatera starego obozu.
O kurwa! Kretoszczur, moi drodzy, Neka wykręcił.
Ten dumny i pewien siebie wojownik wkroczył na teren okrutnej bestii, która odebrała mu życie.
<laughs>
Gacchiki.
Gacchiki!
Ciekawa antykoncepcja przedstawienia grupy przyjaciół spod magicznego kandona.
<laughs> Antykoncepcja. Fajne. Ładnie zrobione. Widać, że jest Photoshop?
Lester jak żywy!
Bigos.
Kolejna kolorowanka, tym razem w wersji Full HD.
Witamy w kolonii.
Znaczna dbałość o szczegóły.
Ale ładnie, też szczegółowo. No to...
Aspekt edukacyjny na plus.
O!
Dzieci w przedszkolu będą mogły malować.
<laughs>
Jedyny słuszny i prawdziwy Gothic Remake.
Fajne. No, taki AI.
100% polski. Podoba się dla mnie.
O! Teraz będą najlepsze chyba. Zwycięzcy, widzowie.
Prace, które zostały wyróżnione, dostaną dyplom, a teraz przyszedł czas na zwycięstwo.
Trzecie miejsce.
Miejsce trzecie ex aequo zdobywają.
Lykosa.
Najlepsza do tej pory praca przedstawiająca Robara i dwóch pachołków. Po głównej postaci widać, że jest bardzo ciekawska.
Ładnie wygląda.
Plus za rysunek lub malunek odręczny.
Ale w minę. Ludwik Makabra.
Scena naturalistyczna z wujaszkiem w roli cienia.
Fajnie, ładnie pokolorowane. No, dobre, ta kreska widać, no.
Praca znaczącej jakości.
Ładna, ładna.
Miejsce drugie zdobywa. Duże napracowanko. Grupa przyjaciół zbija żółwiki.
O!
Masywny Gomez siedzi dumnie eksponując swój naostrzony oręż.
A ładnie, widać, że to zrobione ręcznie, w sensie wszystko jest namalowane samemu.
Brawo!
No.
Miejsce pierwsze.
Oho!
Apogeum Gacchika.
O!
Wujaszek w roli samego Innosa.
Innos wujaszek.
Brawo za pomysłowość.
Inno z wujaszek, tak jest.
Trzecie miejsce otrzymują kalendarz PDF ze scenami obyczajowymi z uniwersum Gacchika i błogosławieństwo Watrasa lub innego maga. Miejsce drugie otrzyma również kalendarz PDF oraz filmik Jak to się żyje na bagnach.
Okej.
Dla zwycięzcy przewidziano nagrodę w formie magnesu na lodówkę z podobizną wujaszka, książkę oraz słoik.
Ja pierdzielę, czarny krzyż.
Brawo dla jego!
Co za gupol. Dobra, fajny konkurs, taki wajbik był klocuchowy, nie? Widać było, że oglądał Klocucha konkursy i się inspirował.